Bo jestem z najlepszymi i lubię z nimi być.
Wspaniali ludzie, wspaniali współpracownicy. Pomoc innym.
Bo dzięki Votum mam poczucie stabilizacji.
Bo dla firmy najważniejszy jest człowiek.
Bo dostałem tutaj szansę.
Bo mam możliwość szybkiego awansu zawodowego.
Bo pracuję z ludźmi i dla ludzi. Bo pomagam i zarabiam.
Dlaczego Votum? Bo kocham ludzi, z którymi współpracuję i którym pomagam.
Bo Votum to stabilizacja i bezpieczeństwo.
Bo dla mnie ważny jest człowiek.
Bo mogę tutaj dużo osiągnąć.
W tej firmie mogę pomagać ludziom.
Bo w Votum konkretnie pomagamy i konkretnie zarabiamy.
Bo mam ogromne serce, by pomagać.
Bo pomagam poszkodowanym w wypadkach.
Bo dla mnie ważny jest człowiek.
Dlaczego Votum? Bo nie wyobrażam sobie innej pracy.
Bo uwielbiam pomagać.
Bo jestem z najlepszymi!
Dołącz do naszego zespołu. Czekamy na Ciebie!